I witamy Was ponownie. Moi drodzy, na początku, Arturze, jak zapraszałem Cię do tej wspólnej degustacji Singletona, wspomniałem, że to będzie The Secret Garden of Singleton. No i tak się też stało. Jesteśmy na zewnątrz, jesteśmy w ogrodach. Aurę być może mamy nie za piękną, bo jak widzicie, troszkę nam pada dzisiaj.
No właśnie, nie, nie powiedział, że będzie padać, ale <laughs> przypominają mi się natychmiast te wszystkie e, wspaniałe e, reklamy szkockich whisky, jak e, pada deszcz, wpada do kieliszka, dzięki temu bukiet, e, aromat whisky się otwiera, w związku z tym wszystko gra.
Co czyni robi jeszcze większy klimat. To prawda. A whisky pijemy jak chcemy, jeżeli pijemy z wodą, to pijemy z wodą, jeżeli chcemy pić z czymkolwiek innym, to mieszamy z czymkolwiek innym.
Tak jest.
Na szczęście jesteśmy zabezpieczeni w specjalne kapturki, które nam whisky zabezpieczają przed nadmiernym rozcieńczeniem. No i słuchajcie, to co mamy w kieliszkach tutaj. Jak widzicie, znowu nam się sceneria zmieniła. osiemnastoletni Singleton of Dufftown. Podejrzewam, że będzie dużo więcej wytrawności, mm, dużo więcej przypraw, dużo więcej czekolady, no ale zobaczymy w kieliszku przede wszystkim.
Dobra.
Na pewno jest słodycz, na pewno jest owocowość.
Tak, ale jest też zdecydowanie większy udział dębiny faktycznie i beczki. To w ogóle bez dwóch zdań.
Tak, ale dalej znowu jest to D N A, od którego zaczynaliśmy.
Tak, w ogóle, absolutnie bez dwóch zdań. To jest, to jest rzecz, która jest e, wyśmienita i dosyć niezwykła przy whisky o tak em, łagodnym profilu.
Mhm. Mhm. Trochę nut, mm, nawet warzywnych delikatnie myślę, bo jakaś taka delikatna papryka na końcu.
Okej, ale a mi poszło w drugą stronę, wiesz, poczułem odrobinę skóry.
Okej. Skóra faktycznie. Mm. No i faktycznie jest o wiele bardziej zbalansowana.
Tak.
Mamy dużo większy bukiet smaków i aromatów.
Ale wiesz co, część tych czerwonych owoców, o których żeśmy rozmawiali do tej pory, zaczęło mi się zamieniać powoli już w te ciemne owoce, nawet leśne, rzekłbym.
Mhm. Jeżyny różnego rodzaju, jakieś jagody, borówki, tak.
Tak, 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 tak. Borówka, jarzyna, jagoda, tak, dokładnie.
No ale nie zapominajmy również, znowu nam się pojawiły różnego rodzaju jakieś tofi. To dalej tam jest obecne, ta słodycz jest obecna przede wszystkim. A, aromaty ewoluują, smaki ewoluują. W zapachu już wiemy jak jest, natomiast w smaku zaraz sprawdzimy.
Ale tak pięknie pachnie, że aż nie chce się odłączyć mi nos, no ale dobra, próbujemy.
Mm.
Mm.
Mm. Wcześniej wspomniałem, że ta piętnastoletnia wersja jest moją ulubioną, ale teraz mam dylemat, bo to oczywiście wszystko zależy od...
Nie dzisiaj. <laughs>
No właśnie, dzisiaj wydaje mi się, że ta wersja Oprócz tego, że jest bardzo mocno zbalansowana. Oprócz tego, że dzieje się tam bardzo dużo. Mamy to samo, co mieliśmy w wersji piętnastoletniej, ale te trzy latka różnicy robią naprawdę kupę roboty.
Znowu. No ale zobacz, to samo mieliśmy pomiędzy dwanaście a piętnaście. Faktycznie ten przeskok o, o trzy lata w przypadku tych whisky powoduje gigantyczne zmiany, bo z jednej strony to jest to, co cały czas powtarzamy, że to D N A jest wspólne, że cały czas czuć, że pijemy Dufftown.
Taki przeskok. Mhm. Mhm.
Z jednej strony to się zgadza, ale z drugiej strony za każdym razem jest efekt wow, bo kolejne trzy lata dokładają bardzo dużo kolejnych aromatów.
Mhm.
Powiem Ci szczerze, że ja tutaj mam delikatny problem, ponieważ to tak zwaną głębię smaku, pierwsze wrażenie smakowe, głębię smaku przykrywa mi absolutnie finish, który jest bardzo mocno czekoladowy, trochę kawowy. To jest takie e, czekolada z gigantyczną ilością kakao, tiramisu, tak, absolutnie, trochę miodu, jasne, ale to, to się bardzo szybko robi wytrawne, ale wytrawne w taką bardzo fajną stronę.
Tiramisu. Mhm.
Nie ma pieprzności, nie, nie ma beczki, jest tutaj naprawdę bogato i naprawdę niezwykle przyjemne.
Bardzo przyjemną, tak. Znaczy ta beczka jest, bo żeby, żebyście nie pomyśleli, że tutaj tej, tej miny nie czuć oczywiście, tą minę czuć tutaj, natomiast ona bardzo fajnie zbalansowana, bardzo fajnie wyrównana i jakby pokazuje nam trochę inne smaki niż aromaty, niż te takie świeżo beczkowe przede wszystkim.
Mhm. Okej, tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
Złożoność. Bogata, jeżeli chodzi o smak cytrusów, jabłek, mm, orzechów na samym końcu.
Mhm.
Bo pierwsze uderzenie to jest to tofi, słodycz oczywiście, ale to, o czym wspomniałeś, że w tej whisky robi największą robotę finish, czyli to, co się dzieje faktycznie później i to, co zostaje w ustach.
Tak. Coś niebywałego. Mhm.
I trwa to naprawdę bardzo, bardzo długo. Ja wiem, jaki Piotrek przygotuje koktajl na tej whisky, bo też będziemy mieli na samym końcu koktajl na osiemnastoletniej whisky.
Ja nie mam pojęcia.
Nie wiem, czy kiedyś piłeś koktajl na takiej starej whisky?
Nie.
No to dzisiaj będzie ku temu okazja. Także, moi drodzy, slandziwa, slandziwa, w kroplach deszczu, zdrowie.
Sądziła. Z odrobiną wody.